Cześć wszystkim w sobotę, przepraszam, że z auta, ale jestem w trasie, więc stwierdziłem, że nagram wam wideo wyjaśniające trochę temat naszego konkursu, bo nie wszyscy go dokładnie zrozumieli. Dlaczego? Ponieważ w formularzu trafiają się autka świeże, autka nawet nowe, a to nie takie auta będą brane pod uwagę, bo jak wspomnieliśmy w wideo, szukamy autka, które jest zaniedbane. Autka, które jest zaniedbane nie przez ostatnie tygodnie czy miesiące, tylko jest zaniedbane przez ostatnie lata i to takiego auta szukamy. Jeżeli sam nie masz takiego auta, to być może wiesz, że twój wujek, dziadek, twoja ciocia a, albo brat ma takie autko w szopie, które stoi, które wrasta, które jest na chodzie, da się nim przejechać. Ostatecznie to też rozwiążemy, bo chcemy, żeby efekt całej naszej usługi przerósł oczekiwania nie tylko klienta, ale również nasze i żeby ten efekt był naprawdę piorunujący, więc to takie autka do nas wysyłajcie, a nie autka świeże, ponieważ po prostu nie będą brane pod uwagę, jeżeli chodzi o naszą weryfikację. Także miłej soboty.